Julia jest zaskoczona wizytą byłego chłopaka. Zastanawia się, po co chciał się z nią spotkać.
Napijesz się czegoś?
Julio, czy wyświadczysz mi ten zaszczyt i zostaniesz moją żoną?
Co ty wyprawiasz?
Proszę cię o rękę.
Bartek, wstań. Czy tobie już całkiem odbiło? Wstań!
Nie takiej odpowiedzi się spodziewałem.
Ty mnie prosisz o rękę? Przecież my nawet nie jesteśmy razem.
Ale możemy znowu być. Wróć do mnie.
Już nie pamiętasz, co się wydarzyło przed moimi urodzinami? Jak przyłapałam cię z tą Patrycją z dziennikarstwa?
No ale przecież to był tylko jeden raz.
O raz za dużo! Bartek! Zerwałam z tobą, bo zacząłeś się spotykać z innymi za moimi plecami.
No pospotykałem się i zdałem sobie sprawę, że to właśnie ty jesteś tą jedyną.
Ha, ciekawe. No szkoda, że tak późno sobie zdałeś sprawę. Za późno. Nie będę z kimś takim.
Czyli nie zostaniesz moją żoną?
Nigdy w życiu.
A ty co? Myślisz, że jesteś lepsza? Jakim prawem w ogóle mnie oceniasz? Ja ciebie zdradziłem, ty mnie zdradziłaś. Licznik się wyzerował, jesteśmy kwita.
Niezupełnie. Ja cię nie zdradziłam. Nie mogłam cię zdradzić, bo już wtedy nie byliśmy razem. Zresztą, jak to cię zdradziłam? O czym ty mówisz?
Przecież wiem, że jesteś w ciąży. Dlaczego ty w ogóle nie doceniasz tego, że jestem w stanie ci wybaczyć i wychować cudze dziecko? Obliczyłem wszystko i na pewno ono nie jest moje.
Kto ci powiedział? Zresztą, nieważne. Wyjdź! Wyjdź natychmiast!
Chyba się pospieszyłem z tą decyzją.
Wyjdź, powiedziałam, no już!
Nie rozumiem lasek. Zdradziłem ją raz czy dwa, ale dzięki temu zdałem sobie sprawę, że ona nie jest taka jak inne. Chciałem jej pomóc. Dziecko to dziecko. Co za różnica, kto je zrobił? Jeżeli nie chce wyjść za mnie, to nie. Jej strata.
Myślałam, że spalę się ze wstydu. Po co on tu przyszedł? I kto mu powiedział? To była pewnie Kaśka. Rozszarpię ją, jak wróci do domu.